Y. Siemanko, siemanko, z tej strony Ork, który gra w grę, a dzisiaj gramy z Adamem.
Siema wszystkim.
Y, no, gramy teraz w Brawl Stars z zadymę. I to będzie szybka runda, bo mam karate za niedługo. No. No, więc Adam, startuj. No, dobra. Gramy. <clears throat>
Może nam się uda wygrać.
Właśnie. Y, no to ma być...
Mniejsza z tym, to jest taki szybki filmik.
No i musi być jak najszybszy. Speedrun y, zadymy normalnie robimy. O nie, ja mam broka.
No nie, jak mam taką filmiku?
Idź tam, Adam.
Dobra, czekaj, wykończę ich. Ała, wow, wow!
Głupia Pam.
No właśnie.
Dobra, uciekam. Podanie! Podanie.
Podałem, wziąłem.
U, weź to. Dobra, dobrze, że uchroniła cię niezniszczalna ściana. Ej, teraz on się fokusuje na innych, a ty dobiegniesz tam.
I zrobię gola.
Dawaj, biegnij tam.
Zrobię gola.
Dawaj, gola. Jest!
Jest!
Gol! Gol. Dobra, dajemy.
Udało się.
Szybko, bo muszę zaraz być w domu.
To jest ekspresowa rundka.
No nie, co? No nie, no po co ten gościu zrobił?
Professional with expert.
Przez niego mamy y, parę minut mniej. Ochraniaj mnie.
No właśnie.
Dobra, zmarnowała to coś.
I pamiętajcie, tu musi być dużo łapek w górę.
No.
I to nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi, żebyśmy byli znani na YouTubie.
No. Y, no, bo do końca roku tego y, planuję zdobyć chociaż tysiąc subów, albo ze sto.
Ała! No właśnie, no. Może być to drobinka.
I sorry, sorry, że...
O, dzięki. Ta, no nie, no zabili mnie.
Że te... Sorry, że y, teraz tak długo... Ej, dzięki za podanie, Frank. Ej, dawaj, Pam. Pamka szczeli gola. Jak szczeli, to dziękuję. I... No jest!
Jest!
Jest! Y, no to tak, subujcie mnie. Y, no i tak, żegnamy się.
No, siemka wszystkim.
Y, dobra, czekaj, jak to się wyłącza? A, dobra, tak.